Ven, Señor Jesús, Maranatha.
W liturgii rozpoczynamy dzisiaj lekturę Ewangelii według świętego Łukasza. Rozpoczynamy od czwartego rozdziału. To jest początek działalności Jezusa. Jezus znajduje się w Nazarecie. Znajduje się wśród swoich, jest w synagodze, w synagodze, którą dobrze zna. Bierze Słowo Boże do ręki, szuka w nim odpowiedzi na ważne pytania. Znajduje te odpowiedzi, chce głosić to Słowo. Przyglądnijmy się Jezusowi, ponieważ to, ten jego, to jego spotkanie z tym Słowem wydaje się być dla niego bardzo owocne. Ale w tym tekście znajdujemy wiele podpowiedzi, co zrobić, by również moje i twoje spotkanie było owocne. To spotkanie oczywiście ze Słowem Bożym. Po pierwsze, Jezusa spotykamy po dwóch ważnych wydarzeniach. Po pierwsze jest to wydarzenie chrztu. Jezus usłyszał to: Ty jesteś mój Syn umiłowany. Doświadczył mocy Ducha Świętego, był otwarty na Ducha Świętego. Przeżył również to, że jest, że jest kochany przez Boga. Drugim doświadczeniem jest doświadczenie kuszenia na pustyni. To doświadczenie radykalnie inne, trudniejsze. Kiedy Jezus spotyka się z własną kruchością, kiedy czuje głód, kiedy widzi, że musi się zmagać i że to zmaganie nie jest łatwe. Dwa ważne doświadczenia, zanim Słowo Boże trafi do naszych rąk. Doświadczenie tego, że jestem kochany przez Boga i drugie doświadczenie, że jestem kruchy, że potrzebuję tego Słowa, by mnie podtrzymywało, leczyło i tak dalej. Zwróćmy również uwagę na to, że Jezus to Słowo otwiera nie na chybił trafił. Ewangelista pisze, że znalazł miejsce, gdzie było napisane Duch Pański nade mną, ponieważ mnie namaścił, posłał i tak dalej. On znalazł to miejsce, czyli on go szukał. Jezus w Słowie Bożym szuka odpowiedzi na istotne dla niego pytanie. Tym pytaniem jest w tym momencie jego życia pytanie o jego tożsamość, kim jest. Potrzebuje znaleźć tą odpowiedź, więc szuka w Słowie Bożym. Nie traktuje tego słowa magicznie, ale pyta się tego słowa, powiedz mi, kim jestem. Pozwala, by to słowo go przeniknęło, by mu pozwoliło, pomogło odkryć tą prawdę o nim. I wreszcie odkrywa. Kiedy wreszcie przeczytawszy ten tekst mówi, to słowo się wypełniło. Tak, to jest o mnie. Odkryłem swoją własną tożsamość. Zwróćmy uwagę, że nie wszyscy potrafią w ten sposób głęboki czytać słowo. Słuchacze, którzy są wtedy, wtedy w synagodze, potrafią się jedynie zadziwić, zachwycić, powiedzieć, o, pięknie gada, to, to jest mądre, co on mówi, ale tak naprawdę to słowo ich nie przenika, nie dotyka wewnętrznie. Bardzo to widać w tej Ewangelii. Niech ta Ewangelia nas zachęci, zaprosi do tego, żeby w sposób naprawdę głęboki czytać Słowo, by pozwolić temu Słowu czytać nasze życie, pozwolić Słowu, by nas przenikało, penetrowało nasze serce. Tak jak to Słowo było zdolne spenetrować serce Jezusa, może spenetrować również moje serce. I oby tak się stało. Spróbujmy w tym kontakcie ze Słowem Jezusa naśladować.
Maranatha, veni Domine, Maranatha, Cito veni, Maranatha, veni Domine, Maranatha.